Bohater przyszedł tutaj.
Nie dziwię się, że bogowie chcą, żebyśmy znaleźli ten artefakt, bo jeżeli ten potwór przez całe lata zjadał więźniów, którzy byli tam posyłani, to to musi być nasycone ogromną czarną magią.
Pojawia się problem. Pierwszy. Biel. Przeraźliwa biel pokrywa wszystko. To jest nieznajomy ci głos. Należysz do mnie. Idź mym śladem.
Tak jest, Ilmaterze.
Tak. Zapraszam do środka. A, dzisiaj jakieś problemy z tym światłem. Jeśli chcecie, chodźcie dalej na dół ogrzać się przy kominku i poznać się z resztą.
Czy topór dalej jest w pokoju?
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, nie, mów, mów, przepraszam.
Czy...
Nie
Nie ma
Nie ma.
ma, nie ma.
topora w pokoju.
Ej, dobra. Podzieliła się z nami informacją na temat tego, że ci lokaje nie są e, magiczni?
Jeszcze nie miałam okazji. Czy ta pokojówka jest blisko teraz nas, czy stoi w jakiejś odległości?
Blisko.
Nie, bo rzuciłaś wcześniej wykrycie magii, jak szliśmy, nie?
Tak, ale bo ona była cały czas obok nas.
A co to się dzieje? Ktoś pobrudził w pokoju? Widzicie, że jeden z pokoi, który wcześniej był zamknięty, ona pokazywała i zamykała, jest otwarty i wylatuje z niego krew. Ścieka po prostu. Wylatuje z tego pokoju.
I tam nie wyczuwam magii?
Nie.
A w, czy w ogóle gdzieś wyczułam magię przez ten cały czas? Bo jeszcze dziesięć minut chyba nie minęło.
W tej, tylko w tej...
Przy tych drzwiach.
Zaglądam do pokoju.
Mhm. I widzicie niziołka z wbitym toporem po prostu w klatkę piersiową.
Latający topór, który zabija wszystkich.
Jedyne magiczne miejsce. Próbuję się tak ustawić, żeby ona nie słyszała. Jedyne magiczne miejsce tutaj to zapieczętowane drzwi w salonie. Na dole.
Dobra, to trzeba zrobić tak. Jedyne? Jedyne.
Na, na razie, które znalazłam.
Rzuca...
Ktoś z, ktoś z was tu był. Ona tak klęka nad tym trupem i widzicie, że jakby tak w rękach trzyma kawałki koca, które wam dawała. I ten koc, który znaczy kawałki, są koloru zielonego. Dając koce, dała każdemu, były trzy kolory. Były czerwone, zielone i żółte.
Jaki kolor my mieliśmy?
Zielony, żółty, czerwony, czerwony.
Niziołek jaki ma kolor? Koca miał?
On miał żółty.
A Gora?
Gora miała zielony.
Gora zielony, niziołek.
Mhm. Miyagi, znaczy w sensie ten dziadek miał czerwony.
Słuchaj, powiem ci tak.
Czarodziejstwo miały obydwoje żółty.
Ja nie wiem, ale moja postać ma mądrość siedem. Ona już by rozkminiła to. <laughs> Chyba mu...
Możesz sobie rzucić na jakąś wskazówkę, jak chcesz.
No to na wskazówkę sobie jakąś od ciebie rzucę, bo mam mądrość siedem, a ja jestem za głupi I R L, żeby to zrozumieć.
Możesz sobie dodać wskazówkę sam. Klep się po ramieniu.
A niziołek żółty?
M- mogę sam sobie dać wskazówkę? Nie. To tak nie, to jest głupie, nie, no to tak nie działa.
Tak. Wskazówka.
Dobra, dzięki.
<laughs>
<laughs> O, dwadzieścia wyrolowałem po prostu.
Not twenty. Plus K cztery.
Okej, ee, już ci mówię.
Wskazówka jakaś taka.
Mhm.
Dum, dum, dum.
Wskazówka na zasadzie, no te koce mają związek z morderstwami.
Zielone koce ma, miały dwie osoby. Nie każdy byłby w stanie na pewno udźwignąć ten topór z osób, które tutaj są. To na pewno. Raczej nikt się stąd specjalnie nie ruszał, więc musi to faktycznie ktoś z tego miejsca być odpowiedzialny za to morderstwo.
Zielony miał tylko dwie osoby, Gora i...
Ja.
Mutus.
Mutus.
Ja, ja, ja byłam cały czas z panem Mutusem, on nic tutaj nie...
Nie.
Był w poko- topór był w pokoju Mutusa.
Ale my tylko...
Koc Mutusa. Mutus.
Ale my rozmawialiśmy i zgasło światło i wyszliśmy na korytarz.
Czemu zabijasz?
To nie był pan Mutus.
To nie był pan.
A widziałaś? No właśnie.
Znalazł drzwi, otworzył drzwi, razem wyszliśmy na korytarz.
Mam pytanie do Lokaja. Lokaja, tej pani się pytam. Ty wiesz, kto zabił?
Mhm. Gdybym wiedziała, wyprosiłabym niegrzecznego gościa. Nie wolno zabijać.
Mutus, spróbuj dotknąć topór.
Próbuję dotknąć topór.
Światło gaśnie.
O kurwa.
Po co dotykałeś topór?
Ale zdążyłem dotknąć topór?
Mhm. Oj. Nie wiem, czy uda mi się zapalić po raz kolejny. Brakuje nam, brakuje nam już świec.
<laughs> No beka.
Chciałabym rzucić sztuczkę Święty Płomień na panią Lokaj.
Mhm. Okej.
Trudno, boję się bardzo.
No.
E, musi wykonać rzut obronny na zręczność.
Dziesięć.
Nie zdała. E, spływa na nią płomienna światłość święta. I dostaje jeden K osiem obrażeń ode mnie, od ognia.
Zrobiłaś z niej pochodnie?
Osiem. E...
Osiem.
A, przepraszam, chciałam zapalić światło.
Widzisz, jak jej skóra zaczyna momentalnie się topić. No ma... Nie!
Nie, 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 gaszę, gaszę, gaszę.
A czy...
Czym kurwa wodą święconą?
Czy, a czy ta sytuacja...
To wydaje się po prostu nie topić się jak u człowieka, tylko po prostu się lekko rozpływać i wychodzi z niej w zasadzie sam szkielet, coś w rodzaju gnijącej skóry. Czujecie od razu zapach ciała, które jest ewidentnie martwe od
A czy ta sytuacja roz... roz...
Mekera!
jakiegoś czasu.
Odpędzenie nieumarłych. Akt wiary.
Hmm?
Eee. Serio, nie pamiętam, jak się robi opędzenie umarłych.
Czy to od herbaty?
Eee.
Czy ja umrę? Ale
Wy to widzicie, wasza dwójka. Ale widzicie też, że nie ma z wami kolegi.
A ja?
No nic, dobra, poczekaj, mówiłeś, że ta ciemność to nie jest ciemność świecowa, tylko magiczna, nie? No nic, no rzucam na to rozproszenie magii, no może tym razem siądzie.
Mhm.
Żebyśmy coś widzieli.
Okej. Okej, dobra, spoko.
Y.
Nie rzucaj.
Nieumarli, znajdując się w obrębie dziewięciu metrów, którzy cię słyszą lub widzą, muszą wykonać rzut obronny na mądrość. W przypadku niepowodzenia zostają odpędzeni na jedną minutę lub do czasu otrzymania obrażeń. E, odpędzona istota zużywa swoje akcje na oddalenie się od ciebie i nie może z własnej woli zbliżyć się do ciebie na odległość mniejszą już niż dziewięć metrów.
Dziewięć.
Nie zdała.
No to widzisz momentalnie, że jeszcze paląc się, po prostu zaczyna uciekać. Oddalać się od siebie. Rzucone zostało rozproszenie magii. Widzicie, że cała ciemność znika. I na dole, pod schodami, widzicie kolejną martwą dwójkę i stojącego naprzeciwko
Mutusa?
Mutusa, starszego mężczyznę. Natomiast Mutus stoi z toporem wbitym w jedno z rodzeństwa, a drugie już leży bez głowy.
Jak, oni mieli żółte koce.
Mhm.
Ona jest nieumarłą!
Zielony. Teraz to już czerwony umrze.
Czekaj, ty to rozkminiłaś?
Nuna!
Yy, czy ja wiem, jak ja się tam znalazłem?
Nie masz pojęcia.
Mhm.
Mutus, coś ty odjebał. Dobra, nie, no dobra, nie mamy wątpliwości, że to jest Mutus. Poczekaj.
Trzyma cały czas ten topór?
Trzeba go zabić.
Nie! Sanktuarium! Rzucam na Mutusa sanktuarium. Yy...
Jest mordercą.
Nie, coś, coś, coś wpływa na niego. Nie jest mordercą.
Czym jest ten topór?
No tego nie wiesz.
Nie mam pojęcia, widzicie, że zabił.
On działa w imię bogów.
Ja działam w imię pokoju.
Yy, czy, czy Mekera próbujesz, próbujesz do mnie podejść?
Tak.
Yy, wyciągam topór przed siebie, wykonując duży zamach, mówię, nie, nie zbliżajcie się do mnie. Ty też się do mnie nie zbliżaj.
Co ty chcesz zrobić, Mekera?
Rzucam na niego sanktuarium.
A co to zrobi?
Nie, nie, nie tłumaczę tego, tylko rzucam.
Aha.
Do końca trwania czaru przez minutę każde stworzenie chcące go zaatakować lub rzucić na niego wyrządzający krzywdę czar musi wykonać rzut obronny na mądrość. W przypadku niepowo...
O, super pomysł. Kościół lata, a my teraz mamy y, minus siedemnaście do rzutu czy coś.
Nie, nie wiecie, co robię. Eee...
Jak nie zda, to musi wybrać inny cel albo utracić ten atak lub czar.
A, nie.
Rzuć sobie kością K dwadzieścia.
Y niestety, kiedy...
Jesteś raczej zesrany, prawda? Jak byś opisał swoje emocje?
Yy, tak, tak. Tak, w, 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 pierwszy raz od dawna nie wiem, co się dzieje, więc
Okej, to rzuć sobie dwoma kośćmi i wybierz gorszy wynik.
trzynaście.
Okej, to co widzicie przez chwilę, to jakby na chwilę jego twarz się rozpadła i wróciła z powrotem. Czujesz, jakby w twojej głowie pojawiały się myśli kogoś innego. Jeszcze masz takie zabij, zabij ich wszystkich. Zabij. Nie daj się pochłonąć tym wspomnieniom. Zabij, pamiętaj kim jesteś, pamiętaj kim jesteś. Jesteś potworem, nie jesteś, nie jesteś człowiekiem, nie jesteś żadnym...
Próbuję puścić, próbuję puścić topór.
Pięści się zaciska.
Odłóż topór, Mutus.
Nie mogę.
Czujesz, jak mimochodem zaczyna być kierowany na nią.
No dobra, no to zauroczenie osoby. Stara sztuczka. Rzucam.
Mhm.
Ile muszę? Ty musisz coś rzucić chyba, nie?
Mhm.
Nie.
Nie?
Te...
Rzuć.
Kurwa, on jest elfem!
O kurwa. Zapomniałem. Zapomniałem. No tak. No tak.
Znaczy masz po prostu utrud- masz utrudnienie, więc rzuć dwiema kośćmi.
Utrudnienie mam. I muszę ten gorszy wynik wybrać.
Tak.
Generalnie czujesz, już chcąc to rzucić, że ten czar na niego nie zadziała.
Nie zadziała?
Że jest w nim coś, co sprawia,
Dziewięć.
Plus sześć, plus siedem.
szesnaście.
Nie.
że to nie przejdzie, niezależnie jak mocno się sfokusujesz.
szesnaście. szesnaście.
Mekera, jaki masz koc?
Twoje ciało po raz kolejny zaczyna się rozpadać w różnych miejscach i wracać do swojego porządku.
Czy, czy mnie spotkało już kiedyś coś, coś takiego? Czy, czy jestem w stanie...
Wyjdź, wyjdź z mojej głowy!
A głos, który słyszę, czy jest w jakiś sposób powiązany z moją wiarą?
Nie. Wyjdź z mojej głowy!
Ty wyjdź z mojej głowy.
Zostaw mnie, to są fałszywe rzeczy, podszywam się tylko pod ciebie, wyjdź!
To jak z tym, że kemele wujkiem dała jebnąć w głowę.
Próbuję wyjść.
Próbujesz wyjść?
Wyjść.
Trzy razy i wróci.
Rzuć sobie.
Oj, przepraszam cię.
siedemnaście.
Czujesz, jakby twoja jaźń się odłączyła i widzicie, jak jego ciało całkowicie się rozpada i widzicie coś humanoidalnego, co nie ma żadnego kształtu. Po prostu coś, co wygląda jak człowiek, ale jest totalnie bezkształtne. Potem zaczyna przeistaczać się, wygląda przez chwilę jak ten lokaj, znowu się rozpada, wygląda przez chwilę jak ty. A, a Augurius, kult, a bogowie, Ilmater. Rozpada się, wygląda przez chwilę jak orczyca. No, no. No, druid, druid. I rzućmy sobie na inicjatywę.
Aaaa!
Ciebie tam nie ma.
Aaaa!
Mhm.
Nie, co się dzieje?
A gdzie jest, gdzie jest, nie Zrozumiałam, gdzie jest y, Mutus?
Nie widzicie go.
Nie widzimy, gdzie jest.
O, zajebiście!
Ale ci poleciało, nie?
Chyba się zesrałam.
Siedem.
Mhm.
Plus dwa.
No to samo.
osiemnaście.
Trzy!
Zaczynasz.
Czekaj, czyli... Ja już się pogubię. Go napierdalamy. No albo to coś.
Znaczy no coś, co się za niego podszywało.
Jak go pokonać, żeby nie zrobić mu krzywdy? Hmm, to jest pytanie teraz.
O kurwa, no i teraz...
Nie, to się...
Ale odjebałaś.
I teraz pytanie. Rzucone sanktuarium jest rzucone na jego ciało, czy na Mutusa, który się oddzielił?
Myślę, że jest aktywny.
Mhm.
Ja mówiłam od początku, że to jest zły pomysł.
No, co robimy?
A mnie nie ma, nie ma.
E...
So fucked up.
Dobra. Oplątanie rzucę. Tak, oplątanie rzucam na niego. Mimo wszystko. No trzeba go jakoś unieruchomić.
Mhm.
Może siądzie. Dobra, no wiem, że...
Oplątanie jest obszarowe?
Ta.
Dobra, to sanktuarium nie chroni w tym wypadku.
czternaście plus siedem, dwadzieścia jeden.
Widzicie, jak po prostu zaczynają pętać go wyrastające z ziemi korzenie. Wbijają się kolcami w jego ciało.
Patrzę na Waldemara, patrzę na Mutusa. Mutus był dziwny, ale był nasz! I wpadam, wpadam w furię i biegnę z toporem, żeby się zamachnąć się. I...
Bij!
I...
Atakuj!
jedenaście? Weszło? Dobra, ale to pierwszy atak poszedł.
Mhm.
Z utrudnieniem każdy atak jest. K dwadzieścia na trafienie samo. Rzuć jeszcze raz.
Bo on ma sanktuarium, nie?
A. Osiem.
I teraz albo
Ponad głową, po prostu
Ale jest,
traci, albo,
machasz na ślepo.
mam, mam ostatni jeszcze.
albo tracisz ten atak, albo wybierasz inny cel.
Co robisz?
Nie wiem. Tak bardzo nie wiem, że decyduję się nie atakować nikogo, bo jestem przerażona i błogosławię Nunę oraz Waldemara. Dodaję wam plus K cztery do test, wyniku testu ataku lub rzutu obronnego na minutę.
Mam go bić?
Okej.
Nie, nie wiem.
Widzicie, jak ten starzec patrzy na całą sytuację?
I siebie też błogosławię.
To przerasta moje najśmielsze oczekiwania. Nie chcę mieć z tym nic wspólnego! I widzicie, że długą po prostu daje, ucieka z tego miejsca. Potwór próbuje się ruszyć, ale jest związany, więc się nie rusza.
Ale... Ale nie żyje, niziołek.
Druid?
No kurczę, no lipa jest. <laughs>
Nikt nie żyje, tylko my jesteśmy.
Nie, rodzeństwo jeszcze.
Kurczę, no lipa straszna.
Nie, rodzeństwo też już nie żyje.
Mutus ich zabił.
Tak, tak, tak.
Ja pierdzielę.
Kurczę pieczone, no nie wiem, co ja mam zrobić teraz.
Ja w sumie mnie też nie ma.
Hmm, poczekaj, no może dałoby radę go jakoś ogłuszyć? Może żeby przytomność stracił, ale ja takich zdolności nie mam. No nic, no dobra, nie wiem. Może trzeba go... Nie wiem, no nie chcę go zabijać. Chociaż może to jest po prostu...
Ej, dobra, on jest spętany. Proponuję mojej drużynę, drużynie trzyosobowej póki co, opcję ucieczki. I zabarykadujemy się w którymś z pokoi.
On się teleportuje w ciemności. Przez zamknięte drzwi.
Ale to mądre, czekaj, czekaj, ty, jak to jest możliwe? A może nie, może się nie teleportuje, tylko... Nie no, walka trwa, nie możemy chyba tak robić.
No tracisz powoli, można powiedzieć, że zaraz możemy cię stracić akcję swoją.
No tak, dobra, yy, dobra, propozycja, uciekamy, nie wiem. <laughs>
Masz czym go jebnąć?
No, jest unieruchomiony, unieruchomiony jest, zdążymy uciec gdzieś.
No ale on podąży za nami.
No ale być może...
Dobra, ostatnia, ostatnia decyzja, szybka. Jak uciekacie, to uciekacie.
Dobra, być może, ale być może wróci do zmysłów.
Macie na górze pokoje, macie zamknięty, znaczy zamknięty. Nie wiecie, że jest zamknięty, wiecie, że jest zabezpieczony magią.
Są te magiczne drzwi.
Teoretycznie mogą być otwarte.
To może tam.
Drzwi.
Za magiczne drzwi.
Mhm.
A jak nie, to idziemy, będziemy, będziemy go bić.
E... W ostatnim momencie, zanim uciekamy, chcę spróbować jeszcze mniejszego przywrócenia na nim. Mniejsze przywrócenie e, uwalnia go od jednego dolegającego, jednej dolegającej istocie choroby, bądź kończy jeden ze stanów, w którym się znajduje głuchota, oślepienia, paraliżu albo zatrucia. E, nie działa to na unieruchomienie czymś tam, ale tak liczę na to, że może coś wylezie z niego. To nie jest to zaklęcie, ale ja na to liczę.
Biegniecie?
Tak.
Przekraczacie drzwi, tak?
Tak.
Drzwi się otwierają. Słyszycie potworny jazgot w swoich mózgach. Taki jakby jakaś zjawa po prostu wdarła wam się do głów. Otwieracie drzwi. Widzicie klatki. Dużo klatek. W jednej z nich widzicie mężczyznę, który w zasadzie śpi. Znacie go. To jest on.
O lol.
Sekta seksualna.
To jest spory gabinet, a w środku widzicie coś na kształt jajka, jakiejś takiej posągu czy czegoś z czarnego metalu, które ma wygrawerowane różne jakieś dziwne znaki na sobie.
Dobra, rzucam, rzucam na znajomość tych znaków. dziewiętnaście.
Wydaje ci się, że kiedyś, bardzo dawno temu czytałeś coś o splocie, o bogach tworzących splot i to było coś z tym powiązane, jakieś takie znaki, ale nie jesteś w stanie ich stuprocentowo rozszyfrować. Być może widziałeś to w księgach zza kontynentu Erydii.
Waldemar, co robimy?
Dobra, szybka teoria, która mam w głowie. Jeżeli tam jest zły, a wcześniej był nasz dobry, a tu śpi ten, to być może jak tego obudzimy, to tam wróci tamten?
Okej.
Panie Mutusie?
Budź się!
Możemy do niego podejść, czy on jest za kratami?
Mhm. Jest za kratami.
Za krata... Pierdolnijcie w kraty czymś. Nuna!
Jeb! Z tego, stoporu.
To jest na siłę? Na atletykę?
Yy, dwadzieścia pięć.
Okej.
Coś nie pomagam.
Rozwalasz drzwi, w zasadzie nawet nie zamek, tylko po prostu rozgniatasz, one są zardzewiałe, po prostu się rozwalają, słyszysz ten dźwięk i budzisz się.
Mogę się ruszać?
Możesz.
Jestem.
Nie! I widzicie, jak ta postać zaczyna po prostu momentalnie się rozpadać.
Tam, ta, tam za drzwiami?
To byłem ja!
Kto?
Ten, z którym walczyliście, który był spętany.
Okej, no.
To byłem ja! Nie zdążyłem opuścić cząstki! Umrę! I rozpada się w proch.
O?
Ja się zgubiłem. Ten w klatce, który był mną przed chwilą, się rozpada w proch, czy tamten za drzwiami?
Ty jesteś w klatce.
Spętany.
Ja jestem w klatce, a ten...
Ten, z którym walczyliście przed drzwiami, rozpadł się w proch.
Aha, rozpadł. Rozpadł się w proch. A ja...
Ty.
Ty momentalnie wracasz do świadomości
Czy po prostu w ciemności...
I am, I am back.
i masz flashback,
Okej.
że idąc, lokaj szepnął ci coś do ucha.
No dobra.
Przy pierwszej ciemności zabrali twoje ciało do tego magicznego pomieszczenia, w którym była ta postać bez kształtu. Zabrała ci wspomnienia i zmieniła się w ciebie.
The fuck?
Mutus, wszystko jest dobrze.
Ja mówię najwięcej zdań pod rząd w swoim życiu i opowiadam im wszystko, co, co, co sobie przypomniałem.
Uff, dobrze, że to nie byłam ja, bo nie mielibyście ze mną szans.
Nie no, dobrze się skończyło, bo szczerze mówiąc ja... Nie no, do samego końca myśleliśmy, że to byłeś ty. I no, no nie chcieliśmy cię atakować. Znaczy, Nuna chciała.
No nie chcieliśmy jej atakować.
Nie, Nuna chciała.
Nie, nie, nie.
Ale Nuna dobrze, bo przede wszystkim musimy bronić siebie.
Nie, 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 nie.
Sekt, sekciarzy nie lubimy.
To prawda.
Czy dzieje się coś, co w tym momencie jakby jeszcze powoduje w nas niepokój, co nam zagraża?
Wydaje się, że atmosfera się zmieniła, że jest
A...
Co, co z tamtą nieumarłą, co musiała ode mnie spierdalać?
jaśniej. Ona spłonęła.
Spłynę...
A, loka, a
A
A!
lo, lokaj?
lokaj?
On umarł wtedy, jakby on leżał już y, martwy od wpadnięcia gory, więc nie ma nikogo poza wami, wszyscy są martwi.
Aha.
Dobra, jeszcze raz.
Czekaj, nie, ale to on zabił Gorę, to Gora leżała martwa.
On wstał, on...
Ale ona wpadła na niego, on leżał jakby też... Yy...
Ale nie, powiedziałeś, że
Ale nie, był, on powiedział, że
A.
wstał i, i
wstał.
No chuj, martwy jest.
poszedł. <laughs> Okej, czyli wszyscy, wszyscy, są, wszyscy są martwi, a, a ciała ich leżą.
Tak. Mhm.
Wyjdźmy z tego pomieszczenia.
A jajko? Może jest ważne.
Tu, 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 te drzwi były zapieczętowane magią.
A to nie jest artefakt?
Nie, nie wiem.
Waldemar.
Weźmy jajko i chodźmy stąd.
Ono jest dość spore, przytwierdzone do ziemi.
A.
Czym on... Yy, jajko.
Czarny metal. Generalnie on jest waszej wysokości. Jest takie przecięte na cztery jakby z grawerami.
Nie.
To ja może bym rzucił czar na identyfikację, bo to coś więcej
Mhm.
Tak, bo ja wam przekazuję informację a propos tego, co mi powiedział.
może. Co widziałeś, jakby kojarzysz znaki, ale nie wiadomo skąd.
Tak. Tak, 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 tak.
Dobra. Czyli dotyk, dotykam.
Gdy tylko dotykasz, widzicie, jak zapala się na jakąś biały rodzaj energii, która wypełnia te wszystkie grawery.
To jest znowu Mutusa pojebie.
Widzicie, jak ten rozbłysk idzie w niebo.
W zasadzie rozwalając cały sufit, rozwalając cały ten wszystko, co jest nad nim. Czujecie potworny ból głowy i jakby część waszej duszy, rodzaj, został ciągnięty przez to jajo. Słyszycie w swoich głosach, w głowach głosy. To nie jest moc należna wam. Nie tykajcie tego, co boskie. Ty natomiast słyszysz. Tak, mój kochany króliczku. Twój ojciec ofiarował mi cię w pakcie, a teraz ty dasz mi moc splotu. Sięgnij po nią, jesteś w stanie.
M-
Sięgnij!
Mój... O... W pakcie...
Sięgnij po nią.
Ilmater.
Czy, czy jestem w stanie wyczuć, że...
Potężny rozbłysk odrzuca was w zasadzie po ścianach, a jajo się dezaktywuje. Jak otwieracie oczy, widzicie, że jest rozwalone. Leży na ziemi. Na kawałki.
To nie ja.
Czy, czy, czy ja byłem w stanie skonstatować, że, że Mekera znowu rozmawia z głosem? Co słyszałaś? Co słyszałaś?
Usłyszałam znowu ten sam głos, ale brzmiał inaczej. Powiedział, że mój ojciec ofiarował mnie w pakcie i że mam sięgnąć po tę moc. To głos nazwał mnie króliczkiem. Ilmater mnie tak... Il... Ilmater tak nazywa?
Mm, może czasami. Chodźmy stąd.
Też...
Czy ten topór leży jeszcze gdzieś?
Mhm.
Czy ja sobie...
Chciałabym go wziąć.
Okej.
Gwiazdka jest wcześniej w tym roku! Ja chyba staty!
Zajebiste!
Tak?
No, no. Jest mój! A na pewno jest bardzo drogi, w sensie.
Bo jest mój.
O, no w sumie.
Kupimy sobie za to.
Tyle piosenek.
I ty miłym akcentem.
Kupię ci ten, kupię ci ten trójząb męskości.
Nie no, czekaj!
<laughs> Trójząb męskości będzie kupowany.
Mogę sobie rzucić na jakieś łączenie kropek tak tutaj? W sensie...
Jak połączyłaś, to połącz.
Mutusie,
Hmm.
jakich bogów wyznaje mój ojciec? Mówił, że wielu, ale jakich dokładnie?
Ciężko się połapać.
Jesteś bardzo blisko niego, skoro idziesz tutaj ze mną. Jakich bogów wyznaje mój ojciec?
Hmm. Ilmater.
Wierzę mu? O, kurwa, chyba wierzę, ale rzuć sobie, rzuć sobie na, na oszuk, oszukistwo, na oszustwo.
Oszustwo. czternaście.
Myślę, że możesz mieć ułatwienie, bo jakby w, w zaistniałych okolicznościach.
trzynaście, trzynaście, tak.
siedemnaście. To nie jest Ilmater?
Asmodeus.
Ja nie znam się.
Asmodeus Waldemar.
To jest dobre. Myślałeś nad zmianą imienia?
Jestem poświęcona w, w pakcie Asmodeusowi.
Hmm.
I ty wiedziałeś?
Znaczy, my tego nie słyszymy, tak? Bo my jesteśmy... A.
I ty o tym wiedziałeś?
Wiedziałem.
Chcę wyjść. Chcę bardzo szybko stąd wyjść.
A, dobra, ja widzę, że chcesz wyjść. Ja no wstaję, bo dostałem i wstaję i się pytam. Bo ja wiem, kim jest Asmodeus.
Mhm. Księciem piekieł.
A, no to dobrze myślę. Dobra, o co chodzi z jej ojcem, o co chodzi z Asmodeusem i o co chodzi z yy, poświęceniem jej.
Augurius mi kazał jej pilnować. Nie wiedziałem, że to zabrnie tak daleko. Nie wiem, co dalej robić.
No, rozumiem, że leży na tobie, leży na niej klątwa, tak?
Tego do końca nie wiem. Chociaż zaczynam mieć podejrzenia, że tak.
A ty, dziecko, co wiesz?
Dziecko chyba ucieka.
Myślę, że jak usłyszałam pytanie o klątwę jej ojca, zatrzymałam się z ręką na drzwiach. Nie za wiele. Ale więcej już nie nazywajcie mnie Mekerą. Na imię mam Fiel, a z ojcem nie chcę mieć już nic wspólnego. Ani z tobą.
Bang.
I koniec?
Możemy jeszcze tak na miluśko, co zrobiliście za topór?
Padum.
Zatrzymaliście, kupiliście sobie faktycznie coś za niego? Tak już, żeby podsumować to, co między wami się wydarzyło po tym wszystkim.
Topór, topór, topór. Yy, on...
To, co no ona chciała.
Ja...
Jeżeli bardzo jej się podobał, to zostawiliśmy.
Ja mi się
O.
Tak.
bardzo podobał.
No to zostawiamy.
Topór stał się sławny w krainie jako ten, który jest w stanie w zasadzie zniszczyć wszystko, więc wasza dwójka też się rozsławiła, podróżując po różnych misjach po tej krainie.
Bohater! Ja myślę, że ona by podróżowała, na jednym ramieniu by miała topór, na drugim Waldemara.
I tym miłym akcentem zakończmy sesję.
Boha.
Dzięki wam bardzo.
Jej,
Dzięki.
Dzięki.
dzięki!
Trochę śmieszno, trochę straszno, czyli najlepiej. Jak wrażenia?
By, by, cięż, by ciężko było te tajemnice utrzymywać te, tej misji tego Mutusa. I tak mu się robiło jakby żal tej, tej Mekkery. To było, to było ciężkie. Cięż, i cóż, że żal. Tak. Ale myślę, że, że, że Mutus zmienił się po tej sytuacji. Poszedł do koledżu.
Na psychoterapię.
Zaczął grać w koszykówkę na psychoterapię. Tak, tak. No, no ciekawe, ale ciekawe, ciekawe to było.
W sumie do ciebie najbardziej pytanie, bo dwa skrajne systemy, dwa skrajne settingi.
E, tak, tak, nie wiem, czuję się zajebiście, znowu zostaję oszukany przez Agę. Jakby, jakby znowu, jakby, jeżeli, kiedy, jeżeli będzie jeszcze jakaś opcja zagrać tutaj, no to...
Ona ma takie, no. Nigdy, nigdy tu nie.
To beze mnie.
Nie, nie, po prostu ja już będę po prostu, jak powiem mi dzień dobry, to wiem, że kłamie.
To nie ja kłamałam, ja zostałam oszukana.
No tak, no tak.
Ale znowu, znowu siedzicie też razem, nie?
No tak, wiedziałem, to jest spisek.
Zawsze tak jest.
Zaś ta Aga.
Mhm.
Dziękujemy, kochani, mamy nadzieję, że wam się podobało.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dzięki. Jej, udało się! Mamy to!
dwadzieścia sześć. Dzięki wielkie.
Dzięki.
O, ale fajnie. A to intro do...
Spoko. Nie, ale fajną masz tą nunę.
No.
Świetna jest, Jezu.
Cudne jest! Musi wrócić!